Logo Uniwersytetu Pedagogicznego. Na tle zielonego prostokąta formuje się napis: Studiowanie z punktu widzenia osoby ze szczególnymi potrzebami. Na ekran nasuwa się ujęcie długowłosej brunetki. Kobieta ubrana jest w zielony top i czarną marynarkę, włosy spięte do góry. To Magdalena Biernat, konsultantka do spraw studenckich w Biurze do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami. Kobieta stoi na korytarzu wewnątrz budynku.
W ramach realizowanego projektu Uniwersytet Pedagogiczny Uczelnią Równych Szans zrealizowaliśmy już kilka ciekawych pomysłów związanych z dostępnością. Między innymi na auli zainstalowana została pęta indukcyjna służąca osobom z dysfunkcją słuchu do bezproblemowego słuchania zajęć dydaktycznych. Co więcej, na uczelni zainstalowaliśmy również krzesła ewakuacyjne dla osób w sytuacji pożaru. Służą one do ewakuowania osób na wózkach. Dodatkowo akademiki studenckie zostały wyposażone w sygnalizację świetlną, która służy do alarmowania osób z dysfunkcją słuchu w sytuacji pożaru. Wokół uczelni oraz przy wejściu zarówno do budynku głównego uczelni, jak i również do akademików znajdują się pasy z wypustkami, które służą do naprowadzania osób z dysfunkcją wzroku do miejsca docelowego.
Na ekran nasuwa się ujęcie Lucyny Zaleskiej, ubranej w białą koszulę i ciemnozielony sweter. To nauczycielka orientacji przestrzennej i samodzielnego poruszania się. Siedzi na krześle.
Bardzo fajne są grupy facebookowe, które powstają konkretnie w danych akademikach, gdzie można sobie pomagać. Mamy takiego wspaniałego studenta, który ma wielkie problemy z samodzielnym poruszaniem się, ale fantastycznie działa na grupach facebookowych swojego akademika i mówi do mnie tak: Pani Lucyno, codziennie ktoś mnie na uczelnię prowadzi, ja tylko daję znać. Wychodzę o 9:00, jest ktoś chętny. Fantastyczna, tutaj jest fantastyczna współpraca i ja myślę, że to jest taka to prawdziwa integracja. Ktoś pomaga, on sobie idzie z laską, idzie sam, właśnie, bo kiedyś obserwowałam, że idzie sam, natomiast ta osoba widząca idzie przy nim, prawda? Rozmowa, wspólne przejście trasy, poszerzanie swoich kontaktów, prawda, zasobów intelektualnych, no na tym polega nasze życie i fantastycznie, że tak się dzieje.
Na ekran nasuwa się ujęcie młodej kobiety w długich, kręconych włosach w odcieniu ciemnego blondu. To Klaudia Kukulska, studentka drugiego roku SUM, w kierunku pedagogika specjalna. Kobieta stoi na tle dużego okna.
Na uczelni funkcjonuje biuro studentów z niepełnosprawnością. Przyznam się szczerze, że ja rozpoczynając studia w ogóle nie wiedziałam początkowo, że istnieje takie biuro. Biuro oferuje szereg takich udogodnień wsparciowych. Zależnie od niepełnosprawności, między innymi jest przyznawane stypendium dla studentów z orzeczonym stopniem niepełnosprawności. Może być też przyznany asystent dla osoby, która ma trudności z notowaniem albo dojściem na zajęcia. Dla osoby całkowicie niesłyszącej przysługuje też tłumacz języka migowego, czy dostosowanie materiałów dydaktycznych, powiększenie bądź przerobienie do jakiegoś dostosowanego programu dla osób z dysfunkcją wzroku, czy korzystanie z dyktafonów i tym podobnych urządzeń. Także myślę, że tutaj szereg pomocy jest ogromny i również mogą być też dostosowane egzaminy czy kolokwia dla studentów, zamiana na przykład egzaminu z ustnego na pisemny bądź na odwrót. I tutaj też jakby nie ma problemu w większości przypadków, żeby się dogadać z prowadzącymi.
Na ekran nasuwa się ujęcie młodego mężczyzny, włosy krótko ostrzyżone. To Łukasz Golonka, student pierwszego roku informatyki SUM. Mężczyzna siedzi, jego spojrzenie błądzi w przestrzeni. Jedno oko jest przymrużone.
To, co Biuro Osób Niepełnosprawnych na Uniwersytecie Pedagogicznym oferuje osobom niewidomym, to po pierwsze kurs orientacji przestrzennej na samym początku studiowania, co ma taką zaletę, że jesteśmy w stanie sami dojść do budynku uczelni, sami się po nim w jakimś zakresie przemieszczać. Uczelnia oferuje też asystentów osób niepełnosprawnych, no i tutaj myślę, że to jest kwestia bardzo indywidualna, na co taki asystent pozwala. Tu nie chciałbym tak generalnie opowiadać o tym, bo to myślę, że jest bardzo do ustalenia. A trzecią taką istotną kwestią jest to, że Biuro Osób Niepełnosprawnych pozwala na załatwienie zajęć z konkretnego kursu w formie indywidualnej, co w sytuacji, w której kurs jest trudny do zaliczenia, tak robi to widząca reszta grupy, pozwala na wyniesienie z niego jakiejś tam konkretnej wiedzy i uzyskanie zaliczenia.
Na ekran nasuwa się ujęcie Anny Duczmalewskiej. To koordynatorka do spraw dostępności w Biurze do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami. Kobieta ma długie czarne włosy, ubrana jest w kraciastą, szarą marynarkę. Stoi na tle dużego okna.
Rolą BON-u jest przede wszystkim adaptacja procesu kształcenia. Zależy nam na tym, żeby studenci mieli załatwiony dostęp, ale nie żeby to polegało na wyręczaniu studentów. Bardzo często jest taki stereotyp, że studenci z niepełnosprawnością w kryzysach mają łatwiej, lżej, ale nie jest naszą rolą wyręczać, tylko adaptować proces, czyli zapewnić taką samą formę, jaką mają pełnosprawni studenci, wykorzystaniem jakichś form, które pomogą w wyrównaniu tego procesu.
Rolą BON-u jest właśnie odpowiednie dobranie tej adaptacji, czyli spotykamy się ze studentem, rozmawiamy, jakie są jego ograniczenia wynikające ze zdrowia, z obecnej sytuacji i proponujemy takie rozwiązanie, które będzie jak najbardziej optymalne i jak najbardziej wyrówna jego szanse w dostępie do edukacji.
Na ekran nasuwa się ujęcie młodej kobiety w różowych włosach sięgających ramion. To Sara Kotwica, studentka informatyki drugiego roku SUM.
Studiowanie to jest właśnie pierwszy raz nas rzucają w poważny świat, gdzie jesteśmy samodzielni, są duże zmiany środowiskowe. Ja przyjechałam z bardzo daleka, 350 km tutaj do Krakowa i w momencie, kiedy ciężko jest się odnaleźć, rzeczywiście instytut jako struktura jest w stanie tutaj pomóc. Z mojego przykładu opiekunka mojego roku po zgłoszeniu jej, że nie mogę mieć zajęć w poniedziałki o konkretnej godzinie, ze względu na uczęszczanie już wtedy na terapię, pomogła przenieść się do innej grupy. Również w momencie, kiedy byłam w trudnej sytuacji, broniąc inżyniera, udało się zdobyć jakiś dzień, dwa przedłużenie na jeszcze uporządkowanie spraw, kontaktując się po prostu z wicedyrektor instytutu. I to jak najbardziej było brane pod uwagę, że taka trudność jest i było to spotkane z wyrozumiałością i troską.
Biuro Osób Niepełnosprawnych podpisało współpracę z Specjalistycznym Szpitalem Psychiatrycznym imienia Babińskiego w zakresie szeroko pojętej profilaktyki. Organizujemy cykliczne spotkania, webinaria, na których zapraszamy specjalistów z tego szpitala, aby prowadzić takie działania profilaktyczne, aby uświadamiać studentów o zagrożeniach, o możliwościach wsparcia siebie w tych trudnych czasach.
Na ekranie pojawia się napis: Materiał powstał w ramach cyklu filmów edukacyjno-informacyjnych stworzonych z inicjatywy Biura do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami, Uniwersytet Pedagogiczny imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Szczególne podziękowania dla bohaterów filmów, którzy zgodzili się opowiedzieć swoją historię. Na ekranie pojawia się plansza z logotypami Unii Europejskiej i informacją o finansowaniu projektu.